Szanowni Państwo, w historii 76 lat wyścigów na Służewcu tylko 8 klaczom udało się zwyciężyć w nagrodzie Iwna. Były to w 1957 roku Solnica, w 1964 Demona, w 76 Juryska, w 1991 roku Tabakierka, w 93 Tanamera, w 2000 Jamajka, w 2014 Greek Sphere i w roku ubiegłym Pride of Nelson. Ta ostatnia wygrała kapitalnym finiszem i w rekordowym czasie 2 minut 13 sekund i 0,4 sekundy. Ale to nie wszystko. Jest jedyną w historii klaczą, która w gonitwie pozagrupowej kategorii A w stawce 11 koni pokonała 10 ogierów. No to popatrzmy na ten niebywały wyczyn.
I ruszyły! Piękny start, kapitalny start. Na czele stawki El Nancy, a za nią w ślad galopuje Plontier. Na ostatniej pozycji, tam kilka koni jest na ostatniej pozycji, ale tutaj stawka się mocno rozciągnęła. Nadal prowadzi stawkę El Nancy. Na drugiej pozycji galopuje Plontier, tu się nic nie zmienia. Na trzeciej pozycji One Way Ticket. Do celownika zostało jeszcze jakieś 1650 metrów i na czele nadal El Nancy i na drugiej pozycji Plontier i te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Na trzeciej pozycji galopuje One Way Ticket. Następnie tam jest Noble Eagle Interview. Porobiły się dziury pomiędzy końmi. Następnie tam blisko <clears throat> jest również Pride of Nelson. Na jakiejś szóstej, siódmej pozycji, na ostatnim miejscu Unbesso oraz Alex Dream. I zaczyna tak się stawka nieco grupować na około 1200 metrów przed celownikiem. El Nancy na czele, Plontier na drugiej pozycji, na trzeciej One Way Ticket odstęp, następnie Interview poprawia bardzo mocno Salasaman. Do celownika zostało jeszcze jakieś 900 metrów. Nadal na czele El Nancy, Plontier, doskonale One Way Ticket, Interview. Dalej tam również jest Salasaman blisko, ależ będzie walka i te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki, mocno poprawił One Way Ticket i w tej chwili prowadzi na drugiej pozycji NLC. Stawka się zaczyna nieco grupować przed wyjściem na prostą 550 metrów do celownika. Na czele One Way Ticket, na drugiej pozycji El Nancy. Na razie te dwa konie mają przewagę. Interview galopuje na trzeciej pozycji, rozpoczyna finish i to bardzo mocno Salasaman po zewnętrznej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć koni walczy o prowadzenie. Na czele stawki galopuje Noble Eagle, ależ on w tej chwili galopuje, ale tutaj rozpędza się Salasaman i bardzo blisko jest Pride of Nelson. Pride of Nelson jest w tej chwili na pierwszej pozycji. Pride of Nelson Pride of Nelson i wygrywa, klacz wygrywa, nie, ale wygrywa. Jest na pierwszej pozycji, a na drugim miejscu Noble Eagle, a na trzeciej Salasaman. Ależ walka.